Like an earthquake starting to roll.
Cześć, z tej strony Liduh, a to jest KryptaTV. Wspólnota w świecie Fallouta, wbrew pozorom, to nie miejsce, w którym po Wielkiej Wojnie czas zatrzymał się na ponad dwa stulecia. Przed akcją czwórki w przeszłości była ona świadkiem licznych, często tragicznych wydarzeń, które zadecydowały o jej aktualnym stanie. Opuszczone osady są najlepszym świadectwem burzliwej historii regionu, a jedną z nich, tą, o której chciałbym wam dzisiaj opowiedzieć, jest University Point. Położone w południowo-wschodniej części mapy, na północ od Quincy, ruiny, których obecnymi mieszkańcami są syntki Instytutu oraz błotniaki. Przed Wielką Wojną na terenie późniejszego University Point znajdował się Uniwersytet Mass Bay, jedna z wielu uczelni wyższych na terenie Bostonu. Gdy spadły bomby, miejsce to opustoszało. Erozja wybrzeża sprawiła, że część budynków należących do kompleksu zapadła się do zatoki, a błotniaki urządziły w nich swoje gniazda. Z czasem jednak część obszaru została zagospodarowana przez ludzi. University Point było sercem tak zwanego Mass State, jednego z głównych graczy na politycznej scenie wspólnoty. Według Deacona, bez jego sił mieszkańcy regionu nie odnieśliby zwycięstwa w bitwie nad rzeką Charles. Niestety nie wiadomo, z kim walczyli, choć biorąc pod uwagę historię, prawdopodobnie z supermutantami. University Point było także niezwykle ważnym punktem na handlowej mapie powojennego Bostonu. Główny towar eksportowy stanowiło brzytwo zboże. Bardzo możliwe, że Mass State brało udział w projekcie utworzenia przejściowego rządu wspólnoty, inicjatywie Instytutu oraz Minutemenów, mającej na celu ustanowienie jednego i stabilnego rządu dla okolicy, utworzenie czegoś na kształt państwa. Niestety P R W zakończył się masakrą delegatów biorących udział w negocjacjach. Ocalał jedynie przedstawiciel Instytutu. Według jednej wersji był on odpowiedzialny za śmierć uczestników spotkania. Natomiast zdaniem Instytutu doprowadziły do niej konflikty między osadami, a reprezentant naukowców przeżył, ponieważ stał z boku, nie biorąc udziału w całym zajściu. W osadzie działał gang Szpony Śmierci z University Point, którego członkowie nękali ludzi podejrzanych o bycie syntkami. Należał do niego wspomniany już Deacon. Po morderstwie jednej z takich osób, wstrząśnięty swoim udziałem, zrezygnował z członkostwa. Jakiś czas później poślubił kobietę imieniem Barbara, z którą prowadził niewielką farmę. Ku zaskoczeniu zarówno Deacona, jak i jego żony, ta okazała się syntkiem. Gdy szpony dowiedziały się o tym fakcie, zaatakowały farmę i zabiły ukochaną naszego późniejszego towarzysza. Wściekły mężczyzna w odpowiedzi wymordował cały gang, co zwróciło uwagę trasy.
W sierpniu dwa tysiące dwieście osiemdziesiątego piątego roku młoda mieszkanka University Point oraz specjalistka od technologii Jacqueline Spencer przeczesywała jeden ze starych uniwersyteckich budynków w poszukiwaniu skarbów z przeszłości. Natknęła się na holotaśmę należącą do jednego z profesorów, Stuarta Campbella. Początkowo zamierzała ją sformatować i wykorzystać do spraw bieżących, lecz ciekawość wzięła górę i sprawdziła, co na niej zapisano. Znajdowały się na niej informacje o badaniach dotyczących zwiększenia wydajności reaktorów jądrowych na potrzeby wojska i przemysłu. Nie zastanawiając się długo, Jack postanowiła je sprzedać. Szukała kupca za pośrednictwem jednej z akurat przejeżdżających w pobliżu karawan. Tym samym nieświadomie skazała osadę na zagładę. Kupiec, który miał pośredniczyć w transakcji, okazał się informatorem instytutu, który w tamtym czasie prowadził intensywne poszukiwania wszelkich przedwojennych badań dotyczących reaktorów fuzyjnych. Organizacja uznała informacje, w posiadaniu których była dziewczyna, za kluczowe dla swojego rozwoju. Dlatego do University Point wysłano Konrada Kellogga, by spotkał się z władzami miasta i zażądał oddania holotaśmy, nawet pod groźbą użycia siły. Ten postawił ultimatum: nośnik danych albo instytut zrobi porządek. Do namysłu dano kilka dni. Mieszkańcy byli przerażeni. Burmistrz Bert Strickland próbował łagodzić nastroje podczas rozmów ze stronami. Lecz w miarę upływu czasu sytuacja stawała się coraz bardziej napięta. Plotki roznosiły się bardzo szybko. Niektórzy chcieli wydać Jacqueline instytutowi, czemu stanowczo sprzeciwiał się jej ojciec, Gerald Spencer. Jedna z mieszkanek, Marta Cole, rozpowszechniła fałszywą informację, że instytut żąda od osady oddania wszystkich dzieci. Inni mówili, że ukryto w niej bombę atomową, gotową do detonacji, jeśli naukowcy nie dostaną tego, po co przyszli. Mimo apeli burmistrza o spokój, niemal doszło do linczu. Gerald, chcąc chronić córkę, zabronił jej wychodzić z domu, na co ta niechętnie przystała. Mieszkańcy University Point jednak ciągle dawali się we znaki. Jej poczta elektroniczna była zasypywana masą nienawistnych wiadomości oraz gróźb. Wydawać by się mogło, że rozwiązanie było proste. Jack mogła po prostu oddać holotaśmę, by uniknąć tego wszystkiego. Lecz problemem było to, że na niej w rzeczywistości nie znajdowały się żadne ważne dane, a informacje o tym, że profesor Campbell prowadził jakieś badania. Ich wyniki znajdowały się gdzie indziej. Dziewczyna celowo przeceniła wagę tych danych, by po prostu zarobić. Nie miała tego, po co naprawdę przyszedł Kellogg, tylko holotaśmę, która dla tak zaawansowanej frakcji była bezwartościowa. Sprawa zaszła zbyt daleko. Instytut prawdopodobnie by w to nie uwierzył, dlatego robiła co mogła, by zdobyć prawdziwe badania Campbella. Burmistrz natomiast zasugerował jej i ojcu ucieczkę poza teren wspólnoty, licząc, że sprawa rozejdzie się po kościach.
Gdy mieszkańcy University Point nie dostarczyli instytutowi holotaśmy w wyznaczonym terminie, zostali zaatakowani przez syntki. Byli bez szans. Doszło do masakry. Wielu z nich wolało popełnić samobójstwo niż czekać na egzekucję. Jack po przeanalizowaniu terminala Campbella odkryła, że profesor miał tajne laboratorium w University Credit Union i używał daty urodzin jednej ze swoich studentek jako hasła. Lecz było już za późno, by kogokolwiek ocalić. Jej szczątki możemy znaleźć w biurze profesora. Według Prestona Minutemeni otrzymali przed atakiem wezwanie o pomoc, lecz gdy przybyli na miejsce, zastali już tylko zgliszcza i trupy. Ślady tamtego wydarzenia wciąż są doskonale widoczne. Same University Point stoi opustoszałe, choć na miejscu wciąż pozostaje kilka syntków. Tak czy inaczej, historia tego miejsca dobiegła właśnie końca. Z rzeczy, o których warto jeszcze wspomnieć, to to, że w pobliskim budynku apteki znajduje się boczne wejście do krypty osiemdziesiąt osiem. Dziękuję Wam za wysłuchanie i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!